Frombork, miasteczko nad Zalewem Wiślanym, pełne historii i niezwykłych widoków. Na początek przystań i molo. Miejsce spokojne, choć niegdyś tętniące żeglugą i handlem. Dziś przyciąga turystów szukających chwili wytchnienia nad wodą. W oddali wznosi się wieża wodna. To nie tylko ciekawy zabytek techniki. Dziś znajduje się tu taras widokowy, z którego rozciąga się panorama całego miasta i zalewu. W sercu Fromborka pomnik Mikołaja Kopernika. To tutaj wielki astronom spędził większość życia. I to właśnie stąd patrzył w niebo, zapisując dzieje wszechświata na nowo. Kilka kroków dalej wieża Radziejowskiego. Dawniej dzwonnica, dziś pełni funkcję punktu widokowego i planetarium. W tle dominuje monumentalna sylwetka Bazyliki Archikatedralnej Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny i Świętego Andrzeja. Arcydzieło gotyku, duchowe i historyczne centrum miasta. A w jej wnętrzu grób Mikołaja Kopernika, odnaleziony dopiero w XXI wieku. Tuż obok Muzeum Mikołaja Kopernika. Skarbnica wiedzy o życiu, pracy i odkryciach uczonego. Od średniowiecznych narzędzi po interaktywne wystawy dla najmłodszych. Frombork. Małe miasteczko z wielką historią. Idealne miejsce na chwilę refleksji i podróż śladami największych umysłów Europy.